Siema, z tej strony Fabson, dzisiaj sobie nagrywamy hunting. Polowanie na oto tego jeloneczka. Dzisiaj złowimy taką zwierzynę, mam nadzieję, że się uda. <clears throat> Pamiętajcie o symbolu tej łapce w górze oczywiście i subskrypcji na moim kanale, z góry bym bardzo wdzięczny. Więc zobaczymy, czy dzisiaj złowimy oto tego jelonka od pana Mikołaja. Dobra, lecimy bez zbędnego gadania. <clears throat> O kurde, dobra, mamy potężną strzelbę. Czekajcie, muszę sobie trochę D P I zwiększyć, bo jest takie małe. O, przepraszam, czekajcie. Eee, B S G, dobra. O, dobra. Jak, jak się woła jelenie? Jelonki. Taś, taś! Po lewo słyszę go, gdzieś tutaj. O.
Boom! Headshot!
Mamy, mamy. To jest dopiero snajper, uczy się od mistrza. Dobra, lecimy. Ja chłopie z takim, ja z takim czymś mogę biegać tym. I ty. Mamy jednego na obiad. Dzisiaj wrócę do domu i będzie jelonina. Jelenina. Sądzę, że to będzie idealny posiłek na zrobienie masy. Brawo, gdzieś tutaj? O, słyszę. Puh. Dobra, mamy go, mamy go. Mamy delikwenta, lecimy do, znowu do auta i go odbierzemy do naszej czerwonej strzały pięknej. No deer around. Press Q to the, the car. Co? Ty takie rzeczy umiesz dawać? Czy? Gdzieś po lewo słyszę. To jest snajper! Damn! Kurde, z takiej odległości nawet ledwo co widziałem. Dobra, bierzemy cię, stary. Sowa. W ogóle, jak tam widzę wam mija dzionek, skoro już tak sobie łowimy te jelonki, możecie tam napisać, co macie dzisiaj na obiadek. Kurde, ty to takie łowienie, to ja rozumiem. Dawaj to. Dzień dobry i lecimy. Dobrze, dobrze, dobrze. Szybkie łowienie to mi się podoba. Ile, ile już łowisz? O, kolejnego widzę, patrzcie, patrzcie. Dobra, mamy go. Ej, szczerze? Jak ktoś by mi taką robotę zlecił, to byłaby easy. O, patrzcie, bierzesz taką mieloninkę, cyk, dajesz tutaj i lecimy dalej. Co? Eee, co? Czekaj, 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 czekaj. Skąd to jest? Po lewo? Nie podoba mi się to. Eee, tutaj gdzieś. Gdzieś tu.
Co do... Co do cholebka? Um, proszę pana. Eee, nie ma tu nikogo innego? Co tu się dzieje? Co tu... Nie? Okej, nieważne. Um, um, dobre? Eee, mie mięso człowiecze chyba nie jest takie dobre, stary. Chyba że ci smakuje, ale dobra. Nie mam innego wyboru, trzeba trafić tryb snajper i go trafić, jak będzie jadł. Puh. Co? O nie, nie, nie! Eee, dzień dobry. Jakby going hunting again? Yes. Dlaczego? I have a daughter to... Aha. Masz córkę do... Mam córkę do... Żeby ją... No mam córkę, żeby ją... No weź, o co chodzi, to kurde! <laughs> Ja wiem, co to znaczy po angielsku, po polsku się nie umiem wysłowić. I have only ever been good at hunting. Can't hold another job for the life of me. <gasps> Kurde, ej, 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 ja myślę, że, ej, ja myślę, że to jest szczerze koniec. A gdzie te wszystkie jelonki? Które... E, no wszystkie uciekły, czy... Okej, mamy jednego. Dzień dobry. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie będzie goniło, oprócz tego ziomeczka, co był. O nie. O, helna! He... Na. No chyba ci coś swędzi. No nie, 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 ale w takiej porze nie lubię. Jak to jest, że jednego jelonka zestrzeliłem i już tak ciemno jest? Ja rozumiem, że wygląda smakowicie dla pana ciemnego koleżki, ale... Żeby po ciemku mnie nie łapał. Ej, cześć, sześć? Po prawo. Gdzieś. Gdzie? Po prawo, słyszę tak. Ciekawe, czemu jak mnie widzą te jelonki, to nie uciekają. Dobra, no. To już trzeci. Kolejny to po prawo jest gdzieś. Tak, był, śmiał się, jakby się okazało, że ten kolega ciemny idzie po mnie, tylko udaje dźwięk jelonka.
Co? Ej, nie gadaj, że ja zgadywałem, a to nie on, nie? Czemu ty się ruszasz? Czy, ej, nie podoba mi się to już. Myślę, że to będzie takie zwykłe polowanko, ale tu jakieś jelonki opętuje, jakiś duch, nie wiem, co to jest. Dobra, chodź tu. Ty też byłeś taki dziwny? Nie, ty coś normalny. Nie wiem, ty jakiś byłeś tandetną. Nie wiem, jakieś... Uuu! Eee, tak. Dlaczego? I have a good to fit. Nie! Jezus, właśnie stroje. Co to? Oko? A ja tylko zrobiłem B. Tu jest. Tu jest. Ej, nie mogę się ruszyć. Ej! Kim ty jesteś? Co to jest? Ej, wywaliło mnie z gry. Wywaliło mnie z gry. Mm, jakby... <laughs> To dziękuję za oglądanie. Mm, mam nadzieję, że się wam spodobał. To jest mega dziwne, że wywaliło. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o symbolicznej łapce w górze i subskrypcji na moim kanale, więc dziękuję za oglądanie jeszcze raz i siema!